This is it, Marines! Let's get 'em!
Dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot kotletem schabowym z nadzieniem fioletowym. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Świętego Rowa, fuck! Aż sobie specjalne oświetlenie zmontowałem na dzisiejszy odcinek. Oh yeah! Wiecie, co nadchodzi? Ha, ha, ha.
All right, all right, double or nothing.
Sir, I think you get.
Oh, <laughs> dokładnie tak, powrót Nighta Blade'a! Bierzemy i jedziemy. Muzyczka?
Pierce, you worked out a way to hurt Stag yet?
Aha, bullshitting na dzień dobry.
Yeah, Viola's on her way to meet me now.
Viola?
We need her, uh, talent.
A, tu nie przejedziemy. A!
What are you planning?
Just swing by. I'll fill you in.
Utopi czy nie utopi? Pewnie zadajecie sobie to odwieczne pytanie. Music!
Saints can't lose.
This week on I Wanna Sleep with Shaundi, trouble hits the grid.
Nie! Zaś smyczek!
Man, I don't think you're You, dude, I love her.
Techno, retro, ultra funk! Smyczek po piździawce.
And when Shaundi brings in an old friend,
Hey, motherfuckers, let's see what I'm dealing with.
Trudno się steruje jedną.
he doesn't like what he sees.
So what do you think, Pierce?
Girl, these guys are straight up.
Pod prąd!
Betrayal.
You threw me under the bus, dude.
Romance.
I just want to make sure you're keeping it one hundred, Shaundi.
Thug Prez, this isn't a game to me. It's real.
Heartbreak.
I'm sorry, but you're not my partner in crime.
Ha, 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 ha! Jumpa!
It's an episode you have to see to believe.
Dawać moją muzę!
Tune in this week, only on Channel thirty-one.
This is the Fossils from Carnival of Animals. And you know, using the word carnival is an excessive sense when describing it.
<laughs> Focus! <laughs>
Of course this ain't one.
<laughs> Nareszcie! Jedziemy! Czarny, uracz mnie bullshitem. Błagam, spójrz na mnie nalot zajebistych gagów, tekstów i gestykulacji. Please! I count on you.
Oh, look. Pierce can read.
Girl, I ain't gotta explain myself to you. Stag is using Nightblade as their mascot.
Kurwa, to są nawet komiksy.
We snatch the punk,
Zajebiście.
And we draw out Stag.
set it up right, we get the drop on those motherfuckers.
Um, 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 um,
O!
excuse me?
Skądś znam taki obrazek.
Can you sign this?
Z przyjemnością, tarczowniku.
What is this?
Dude, that's Johnny's comic. He sold his likeness to Ultor. They're making a movie out of this shit.
Remind me to call you about this.
O!
Thank you.
All right, so how do we find Burke? The chump could be anywhere.
Look, we got the right bait, no matter.
O, życie.
That's why I need you and the new girl.
My name's Viola.
Your name is bloody.
Wiola, na rumpsing pora! Fuck yeah!
You can't be serious.
Nie dla amatora. Jedziemy. Jedziemy. <laughs> Fuck! Gdy włączam tą grę, mój mózg eksploduje! Ręce drżą, gałki oczne patrzą!
I feel ridiculous.
But you look fantastic.
I didn't get a master's in economics to look like a slut.
What the fuck?
Then consider yourself an outlier.
Nadchodzi Diablo trzy! <laughs> Mówią, że znów ksiądz szatanek. Dobrze, przynajmniej jestem czarno-czerwonym księdzem. Yeah! O tak.
Are we sure Burke will even be at the P R Center?
Ja im kurwa pokażę pokutę.
He practically sleeps there.
Is that serious about his work?
<laughs> Machine Gun Priest!
Yeah, if you replace the word work with self-promotion and the word serious with unhealthily obsessed.
Swoją drogą zajebisty film. Dobra, ciśniemy. Man, I've got some wheels! Where are my wheels? Ah. Dobrze. Spoko. Stereotyp. Typowy obrazek, zarobiony ksiądz, fura, jedziemy.
Is there a plan?
Tak, zakładamy stację radiową.
Go inside, find Josh, leave.
<laughs>
Profit.
I doubt it'll be that simple.
Będziemy tachać kasę za es em esy.
Not with that attitude, it won't be.
A, adekwatna muza! Ksiądz z karabinem maszynowym, cizia, muzyka klasyczna, rozpierdul w tle. Fuck! <laughs> Jest body shooting, mamy również soniczną giwerę. <laughs> Rumpuj! <laughs> Tańcz, batutuj! Tak! Woo! Głupia jazda! O, kruszyno! Blu, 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 kręgle, kurwa! Woo! Nie! <laughs> O, zaczynamy.
We're here. Lose the weapons.
Pora na spowiedź, gnoje. A. Aha! Sorry! Zostałem zdemaskowany. Kyrie. Dobrze. No. Kto oglądał zajebisty film Doberman,
I feel ridiculous.
But you look fantastic.
polecam.
I didn't get a master's in economics to look like a sloth.
Fajnie, że znów polecasz film dwadzieścia osiem plus.
Then consider yourself an outlier.
No nie, no ja muszę dymać aż tam. No nie! Muzyka łagodzi obyczaje. Przy niej się uspokajam.
Are we sure Burke will even be at the Pure
<laughs> Joke.
He practically sleeps there.
He that serious about his work?
Yeah, if you replace the word work with self-promotion and the word serious with unhealthily obsessed.
Serious shit. Kyrie, dotrzemy tam kiedyś.
Classic one oh two point four. Music composed between seventeen sixty and eighteen hundred, all for you.
What the fuck, te reklamy są jakieś...
Is there a plan?
Go inside, find Josh, leave.
Kurde.
Profit.
I doubt it'll be that simple.
Jezioro Fab będzie!
Not shooting puppy.
<laughs> Woo! Jezioro Fab będzie. To tak jak mówiłem, tak się rodzą tytuły. Tara! Płyń. W zwolnionym tempie. Przez stado trupów podążam dumnie z dymiącą strzelbą, wymierzając strzały, odrywając pały!
Oh, they just didn't have it. We're here. Lose the weapons.
A, no, tak to jest. Słuchaj dialogów, Rojo, to unikniesz. Ale w sumie gdybym tego nie powtórzył, nie byłoby tekstów, nie? Patrzcie, wszystko ma swoje plusy i minusy. Tak, Rojo, Captain Obvious.
Oh, we're supposed to be Here for the uh, uh, night Nightblade shoot.
Yeah, yeah, go in.
Ja widzą pajaców. A, okej.
Remember the last time I was this relaxed?
Na pewno jesteście od Roja.
We here.
Wchodźcie.
Nobody's even glanced at me.
I don't care if it works or not. I'm not making going out like this a habit.
Well, I'm just supposed to ignore that habit.
Jesteś bardzo, bardzo, bardzo niegrzeczną zakonnicą. Wcale nie zwracam uwagi. No, nie zwracam. Dobrze. Klasa wa... Klasa... Klas... Kurwa! Waza! Z epoki Ping! Yeah. Fuck yeah! <laughs> Koskacze. O! Przypominają się windy z Mass Effecta jedynki.
This looks like the right place.
And...
I'm Nightblade.
Ah, nagrywamy kolejny materiał.
I will save Marion. I will destroy Mister X. Hey,
O, podobnie się przygotowuje co ja. <laughs>
You look familiar.
Jeb! <laughs> Antywloger.
Let's get out of here.
To ty jesteś... Jeb!
Very subtle.
Oh yeah!
Acting.
Kręcimy! Puu! A! Yeah!
Uh, it's hard to tell.
I Cash ma ty body shooting!
Uh, sorry, I was just picturing being awarded the key to the city. I always come out
<laughs> Never too much ammo for me! <laughs> Oh yeah!
Don't get cocky.
Nie możemy strzelby? Dobrze! Ale mam chiki chinsery, tak? Fuck yeah! Nie, dlaczego mnie przemieniło na tamte? Przecież dobre wybrałem. Bang, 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 bang. Stu padł.
Stop! Stop the carnival!
Nie no.
Not bad.
<laughs> Dobrze, dobrze, jesteśmy już blisko.
Kiss! Is that you?
Ej! Dlaczego go niesiesz? Co się stało? Za bardzo wczuł się w szoguna.
Stop me.
<laughs> Dobrze, on jest od szoguna, ja jestem od shotguna. Fuck yeah! Imprezka!
Highly likely.
<laughs> Superior power!
Guarding something vital.
I'm not surprised.
Reloading, cover me!
Key to taking a city.
Guns also work.
Yeah, a coma and three friends dead?
No ja...
Fuck!
Cover! Stop me.
Okej, będę się krył za przeszkodami, tak cwaniacko. O, niech sami podejdą. Mogę kucnąć? Yeah! Yeah, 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 yeah!
Cyprian. Order.
Make them all pay.
You think they were guys fights?
I'm the heads! I'm the heads!
I'm not surprised. Publicity is the key to
Priority for the headshots!
It's also work.
Yeah, a coma and three friends dead? It really worked out for you.
Touche.
<laughs> Dance, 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 ta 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 ta, dance, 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 majorka posieworka, dance, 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 majorka posieworka, yeah, yeah, yeah.
It wasn't in the script.
<laughs>
Are we improvising? That was a sound excuse for a fight.
Sorry, to przez nagrywanie Bandicamem. <laughs> Kurwa, ten cykl przejdzie do historii. Wow! Ale mnie zhajdował cwaniak.
Don't hurt the outfit.
No, jak? Dobrze, dobrze, ciśniemy, ciśniemy. Jest dobrze, jest dobrze. Naciskamy. Reloading. Cover me, cover me. Reinforcements haven't arrived. Uhuhu. Majorka posieworka. Uhuhu.
Looks like they're all over the entrance.
There might be another way down here.
Mariolka posieworka. Patrzcie, modyfikacje można czesać. Nie, tu trzeba się skupić. By móc swe winy odkupić. The priest is coming. Ksiądz z granatem w Biblii. <laughs> Za wszystkie żałuję i chcę je poprawić. <laughs> Moja ostatnia spowiedź była pięćdziesiąt tysięcy lat świetlnych temu.
That was a nice workout.
Not
Ołów sprzedaję każdemu. <laughs> God regrets I am not. Mogę biegać? O! A ja się tu pitola z nimi. Stay down!
Must be a way out of the garage.
Headshot, headshot! Triple, triple, they dancing!
Make them all pay.
Watch how they dancing! Każdy tańczyć może, jeden lepiej, drugi trochę gorzej. Kiedy wpadasz w ołowiu roja może. <laughs> Woo! Perla, odnoszę wrażenie, że ciut żałujesz, że kupiłaś mi tą grę. <laughs> Woo! A! Another elevator! Oh yeah.
Put Burke in the car and let's go.
Let's go, yo! Ah. Get the fuck! Get the fuck! Get the fuck! Okay, and... Jedziemy. <laughs>
What now?
Make sure he's quiet until we reach the flat.
And if he wakes up?
You're the bloody canoness.
Ah.
Improvise.
Boom! Ha!
Kill him here.
Jeb! I na ręcznym. Nie ma! Dobra, nieważne. Ona nie musi z nami jechać. A jednak musi, widzę. Woohoo!
Great work, guys.
A!
The wall.
Dobra, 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 dobra.
Look, we kidnapped you.
Kurczę! Gorąco się zrobiło.
What? Why?
Really? Do we need to spell it out?
Gdzie jesteś, skarbie?
You're not gonna get away with this. Stag, my agent, and the leadettes.
No chodźże!
Don't come looking for me.
No wskakuj, wskakuj!
Oh, too bad. Surely they'll be so very disappointed.
Get to the car! Kyrie z drugiej, no! Dobrze! Jedziemy stąd w cholerę! Focus! Focus! Shoot them! Shoot them all! What the fuck? Zygzakiem, zygzakiem! Holy mother fuck! A, nie słychać teraz. Jest nałożona muzyka. Dobrze. Wasza strata. Ręczny, ręczny. Uhoho! Ręczny, mocno ręczny! Ajajajajaj. A. Babciu, sorry. Sorry, babciu. Zła pora, złe miejsce, zły czas.
Of course the safe one.
Bum! <laughs> Gdzie tu jechać, gdzie tu jechać? Szybko, myśl tu! <laughs> Te emocje, ta dynamika! Jak nagradza każdego gamingowego freaka. Fuck yeah, chiki ching! Chcę czarnego, na do widzenia.
Fuck. No albo była imprezka,
Check the bodies.
albo coś poszło nie tak. <laughs> O, klepany motyw, kawałek szmatki. Jeszcze powąchaj.
Get me Monica Hughes.
Chłopie, kiedy były takie mikrofalówki?
They have Burke.
Krótkofalówki.
I assure you, ma'am, we'll get him back.
Not today, bitch! Boom! Dziękuję wam serdecznie, dziękuję wam serdecznie, było przewybornie. Jeśli było źle, to pomyślcie, że Mariolka może postać wam forka. Fuck yeah! Do następnego wtorka, nie, czwartka. Witam was. Do zobaczyska, kochani. Dziękuję wam serdecznie. Śpijcie dobrze. Sleep well, fight good. Fuck yeah!
This is it, Marines! Let's get 'em!